Cześć, drugie zadanie z trzeciego arkusza z książki Teraz matura. Zadanie jest takie. Długość każdego boku kwadratu zwiększona o 40%, pole otrzymanego kwadratu jest większe od pola wyjściowego kwadratu O. No i odpowiedź A, B, C lub D. W jaki sposób zrobić to zadanko? Ja Wam je pokażę na dwa sposoby. Jeden sposób to jest po prostu ustalenie sobie, że pole naszego kwadratu wyjściowego, tak żeby to fajnie wyszło na początek, tak, żeby to pole wyszło fajnie, to ustawimy tak, żeby to pole wyszło 100, czyli skoro to pole ma wyjść 100, bo to będzie 100%, to oczywiście bok kwadratu ustawiamy sobie na dziesiątkę i tutaj bok kwadratu ustawiamy sobie na dziesiątkę, tak? I nasze pole jest równe 100. Ok? Druga opcja, <clears throat> tu jest otrzymany następny, czyli ten drugi kwadrat po powiększeniu boków, bo długość każdego boku kwadratu zwiększono o 40%. Czyli jeżeli ja sobie policzę 10 razy 40%, to mi to wyjdzie oczywiście 4, a więc plus dyszka, no to ten bok ma 14, ten bok ma 14, a 14 razy 14 to jest równe 196. No i dlaczego ja tak dobrałem to pole wyjściowe, żeby to wyszło 100? <clears throat> Bo ja widzę, że tu jest 100, tu jest 196, czyli ono się zwiększyło o 96, więc o 96%, tak? I wszystko jest ok. Oczywiście, gdyby to było zadanie otwarte, można by to zrobić inaczej, czyli długości tych boków, tego i tego, wziąć sobie, że to jest x i to jest x, a więc pole równa się x kwadrat. Policzyć sobie x razy 40%, to jest oczywiście x razy 40% to jest nic innego jak 0,4. I wyliczyć sobie, w takim razie ten bok by miał, dobra, to o tyle zwiększyli go, tak, o 0,4, czyli ten bok będzie miał ten wyjściowy, zielony, dobra, niech będzie taki. Czyli ten nasz bok teraz, nowy, tak, on ma długość 1x, bo x był na początku, plus to 0,4, to jest 1,4x. I tu jest 1,4, ej, wróć, 1,4x, tak? No to nasze pole to będzie oczywiście 1,4x razy 1,4x, no i to jest równe 1,96x kwadrat. No ale tutaj ciężko to czasami zauważyć, że to jest większość 96%, bo tutaj przy tym x kwadrat, tak, co tu było, stoi jedynka, tak, to jest 1 razy. Ale to jedynkę mogę zapisać jako 100%, tak, bo 100% to jest 1. Więc ze 100% zmieniło się na 1,96, a więc 196%, tylko oczywiście nie tym kolorem.
Tak, to jest 196% z x. No więc widać, bo pytają, pole otrzymanego kwadratu, czyli to pole jest większe od pola wyjściowego kwadratu. O, no to 196% minus 100% też nam wyjdzie 96%. Ja osobiście wolę ten pierwszy sposób, tylko trzeba pamiętać, że to wyjściowe jakby figura, bo to nie musi być kwadrat. Ważne, żeby ono miało pole równe 100, bo wtedy zamiast tego 100 możemy to jakby brać, że to jest 100%, tak? No to wyszło 196, wyszło 196%, różnica 96. Mam nadzieję, że to jest jasne. Nie wiem, możecie napisać, w który sposób Wam się bardziej podoba ten pierwszy czy ten drugi w komentarzach. Jak macie pytania, to śmiało je tam piszcie też w komentarzach, bo w końcu po to one są. A ja dzięki, bo znów się rozgadałem przy takim prostym zadaniu. Zapraszam na zadanie trzecie. Na razie, cześć.